Dobry wieczór, witam Państwa bardzo serdecznie. Robert Jakubek, radny gminy Sierakowice. Chciałbym podziękować wszystkim za udział, tak liczny udział przy okazji odpalenia pięknych światełek na naszej pięknej sierakowickiej choince. Dziękuję za to, że uszanowaliście, drodzy mieszkańcy, apel naszego klubu o to, aby ten czas odpalenia światełek był czasem radości, uśmiechu, spokoju. Za to Wam bardzo serdecznie dziękujemy. Nie padło ani jedno słowo referendum, choć na scenie padło wiele słów o tym, że będzie metropolia, że będzie kolej. Padło wiele słów nie do końca skierowanych do dzieci i tych dzieci na tej scenie chyba jednak zabrakło. A dlaczego to mówię? Ano dlatego, że wielu mieszkańców, którzy ze mną spacerowali po zakończonej imprezie, podkreśliło to, że coś się zmieniło, że lata temu te choinki wyglądały tutaj inaczej. Można było spotkać Mikołaja, który wędruje wśród dzieci, rozdając cukierki i ta impreza troszeczkę dłużej trwała. W tym roku, no, wprost powiedzieli mieszkańcy, że było biednie. Oczywiście nie powiedzą tego teraz do kamery, ale mi tak przekazali, więc ja oczywiście taką informację też przekazuję. Raz jeszcze cieszę się, że było spokojnie, uroczyście, a i że żadne słowo referendum nie padło, choć jest potrzebne. Wszystkiego dobrego. Robert Jakubek, radny gminy Sierakowice. Pozdrawiam.